Kochani, witajcie sobotnio. Wita Was Mirabel, zespół muzyczny CanNaszka, Mirabel i Carl pozdrawiają. Pozdrawia pan Mirosław Wróbel i Telewizja Młodych, i Telewizja Młodych Muzyka. Wszyscy sobotnio Was bardzo serdecznie pozdrawiają, a ja do Was idę z nowiną i dlatego takie pozdrowienia, że jak wiecie, ja tworzę bardzo dużo nowych przebojów i cały czas w ogóle tworzę je od lat i tego powstaje mnóstwo i no, Telewizja Młodych Muzyka i Telewizja Młodych z panem Mirkiem na czele, który się zajmuje tymi moimi przebojami. Chcę, żeby te moje przeboje były wykonywane przez najlepszych wokalistów, instrumentalistów w Polsce, żeby to się wybijało. I każdy, kto ma ochotę wziąć udział w jakimś castingu na mój przebój, może się zgłosić do pana Mirka, do Telewizji Młodych, Telewizji Młodych Muzyka, gdzie może ubiegać się o jakąś moją piosenkę. Także kochani, no zapraszam do kontaktu, bo ja chcę, żeby coś się koło tego działo. Powolutku, tak wiecie, na spokojnie, ale żeby to gdzieś tam powoli ruszało, bo piosenek tworzy się coraz więcej. Ja dzisiaj też prześlę właśnie do telewizji, do pana Mirka kilka utworów, bo kończę właśnie aranże, jeśli chodzi o teksty do moich utworów. Wiecie, że ja teksty piszę bardzo długo, ponad 30 lat, no i to tak się już dzieje, że to wisiało długo w próżni, dopóki właśnie pan Mirek się za mnie nie wziął i coś z tym nie zamierzał zrobić. Także Telewizja Młodych, łącznie z Telewizją Młodych Muzyka, no bardzo mnie wspiera. Są to fantastyczni ludzie. Ekipa jest z taką energią, że naprawdę to się nie dzieje naprawdę, tylko to się dzieje naprawdę. O, może tak. <laughs> No, ja po prostu lecę dzięki temu do przodu, także kochani, super. A wy, jakbyście chcieli śpiewać którąś z moich piosenek, no to musicie tam się zgłosić. Jeżeli nie odnajdziecie pana Mirka Wróbla gdzieś tam w mediach społecznościowych, czy na Messengerze, próbujcie przez YouTube, przez inne media społecznościowe. Wiem, że mają, mamy też, znaczy mają, mamy profile na Instagramie, też Telewizja Młodych i Młodych Muzyka, ewentualnie do mnie na Messengera, a ja wtedy wam udzielę wszelkich innych informacji, jak można się z panem Mirkiem skontaktować i po prostu ubiegać się o jeden z moich przebojów, bo te przeboje naprawdę są wartościowe. Wiem, że nie wszystkie utwory się na pewno wybiją, ale może parę z tych, które ja tam zrobię, no to może gdzieś zajdą wysoko. Liczę na to całym sercem, bo ja długo pracuję nad tekstem. Wiecie, to nie jest tak pstryk, że jest, ale jest. Więc ja Was pozdrawiam serdecznie, życzę miłego weekendu razem z Karlem z mojego zespołu, z panem Mirosławem Wróblem, no i z Telewizją Młodych, z Telewizją Muzyka. Ściskamy Was gorąco, zachęcamy do kontaktu z nami, żeby moje piosenki szły w świat, kochani. I kto tam będzie uważał, że mu piosenka przypadnie do gustu, no to niech próbuje, może się uda i może będziecie wykonawcami tego utworu. Także pozdrawiamy serdecznie, kochani.